Witam Was serdecznie, z tej strony Harden i pragnę Was zaprosić na dzisiejszy świąteczny stream. Jako że w tą sobotę y, y, będzie drugi dzień świąt, streamu nie będzie, ponieważ postanowiłem nie siedzieć na komputerze w okresie świątecznym, czego i też Wam życzę, aby te święta spędzić w gronie rodzinnym, a nie przed komputerem. Dlatego w dniu dzisiejszym stream. Czy film będzie jakiś na moim kanale w piątek? Myślę, że będzie, chociaż pewnie jakiś króciutki, może w jakiejś formie życzeń lub coś takiego podobnego. Albo może być jakiś pełnoprawny filmik, nie wiem, mam jeden projekt już nagrany, może go opublikuję w piątek, chociaż jeszcze, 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 jeszcze myślę. Tak czy owak, w dniu dzisiejszym, wieczorem, wtorek, stream. Co będzie na streamie? Sam tego nie wiem. Ostatnio moje streamy robią się takie troszeczkę spontaniczne. Coś na pewno będzie. Może kierownica, może kierownica pod peceta, może to ruszymy. Myślę, że tak. A jak nie, to możliwe, że będzie jakieś programowanie Arduino, robota mobilnego. Nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy dzisiaj wieczorem. O której dokładnie stream, tego też niestety nie mogę wam powiedzieć. Wszystko zależy od mojego syna, w zależności o której godzinie on pójdzie spać, tak ze streamem wystartujemy. Jedno jest pewne, stream będzie na pewno do godziny pierwszej w nocy. Czy będzie dłużej, to też się zobaczy. To dzięki śliczne, widzimy się dzisiaj na streamie. Miłego dnia. Filmik tradycyjnie o piętnastej. Trzymajcie się, cześć.